Ciekawostka. Jak podaje profesor Mirosław Bańko, słowo cierpienie wywodzi się od prasłowiańskiego czasownika oznaczającego bycie twardym, zesztywniałym czy drętwym. Można więc powiedzieć, że całe ludzkie cierpienie wzięło się od mrowienia ręki. Z tego samego prasłowiańskiego czasownika powstało słowo cierpliwość, które powinniśmy tłumaczyć jako radzenie sobie z bólem i innymi przykrościami. A jak różnego rodzaju cierpienia znosili bohaterowie ze szkolnych lektur? Przekonajmy się. Na początku chciałbym Was poprosić o zostawienie subskrypcji, jeśli oglądacie to na YouTubie, lub o zaobserwowanie, jeśli słuchacie tego na Spotify. Was to nic nie kosztuje, a mi daje motywację do dalszego nagrywania. Jeśli próbowalibyśmy wyjaśnić prawidła rządzące światem jedynie na podstawie historii wyczytanych z lektur, to szybko doszlibyśmy do wniosku, że głównym źródłem cierpienia jest miłość i naprawdę szczęśliwy jest ten, kto nigdy w życiu się nie zakochał. Tak twierdził między innymi Gustaw z czwartej części Dziadów. Wydawało się, że razem z Marylą tworzyli parę idealną. Mieli wspólne zainteresowania, wspólne pasje, uwielbiali spędzać ze sobą czas. Gustaw był przekonany, że znalazł dziewczynę, która z mocy boskiego prawa była mu przeznaczona. Maryla miała jednak nieco inne podejście, bo najpierw rozstała się z Gustawem, a potem zaczęła się spotykać z innym, bogatym typem. I o ile samo rozstanie chłopak był w stanie jeszcze jakoś znieść, o tyle małżeństwo ukochanej było dla niego końcem świata, dosłownie i w przenośni. Czemu? Gustaw brał związek małżeński bardzo na serio, jako rzecz, której już nie da się odkręcić. Bohater Dziadów uważał wręcz, że każda dziewczyna zapraszająca gości na swoje wesele mogłaby automatycznie zapraszać ich też na swoją stypę, bo związek małżeński to jakby śmierć za życia. Skoro więc Maryla została żoną, to tym samym miłość Gustawa będzie nieszczęśliwa i niespełniona już do końca życia. Chłopak tak bardzo cierpiał z tego powodu, że postanowił przedwcześnie zakończyć swoje męki. Ale czy na pewno? No cóż, no nie wyszło mu to za dobrze. Za karę za popełnienie sudoku Gustaw co roku musi wstawać z grobu, by w ciągu trzech ziemskich godzin ponownie przeżywać swoje cierpienia. Bardzo podobnie skończył Werter, choć nie znamy jego dalszych losów po wystrzeleniu się z tego świata. Wiemy jednak, że do grobu wpędziło go nieszczęśliwe zakochanie, którego nie był w stanie w żaden sposób zagłuszyć. Werter trafił do Walheim z jednej strony, by ogarnąć sprawy spadkowe swojej matki, a z drugiej strony, by uciec od pewnej Eleonory, która jakimś cudem dowiedziała się, że Werter jednocześnie spotykał się z jej siostrą. Pewnego razu Werter i Lota znaleźli się na tej samej imprezie i tak im się dobrze tańczyło, tak było milutko, że od tamtego momentu spotykali się co chwilę, spędzali ze sobą mnóstwo czasu, czytali poezję, no generalnie miłość kwitła. A potem do Walheim powrócił Albert, czyli narzeczony Loty.
I chociaż przez pewien czas żyli sobie w tym bardzo dziwnym trójkącie, to Werterowi nie za bardzo to odpowiadało, dlatego wyjechał na jakiś czas. Postanowił jednak wrócić, gdy okazało się, że nie potrafił zapomnieć o dziewczynie. Tyle, że w międzyczasie Albert i Lota wzięli ślub, więc jedyne co pozostało Werterowi to cierpieć, że już nigdy nie zbuduje udanej relacji ze swoją ukochaną. Głównym źródłem cierpień Wertera nie był jednak nieodpowiedni dobór partnerki, a konwenanse społeczne. W tamtych czasach narzeczeństwo było praktycznie równoznaczne z ożenkiem, więc Werter od początku wiedział, że Lota jest zaklepana, a mimo to świadomie wykorzystywał fakt, że Alberta nie było w pobliżu. Cierpienia Wertera zintensyfikowały się jednak po małżeństwie Loty i Alberta, bo od tamtego momentu miłość do dziewczyny została ustalona jako niemożliwa do spełnienia, a tym samym totalnie nieszczęśliwa. W tej sytuacji chłopak zdecydował się na jedną, jedyną desperacką próbę przełamania konwenansów. Po przeczytaniu własnego tłumaczenia pieśni Ossiana Werter w szale namiętności zaczął całować ukochaną. Ta jednak szybko go odtrąciła i natychmiast zakończyła ich wspólną znajomość. A niedługo później Werter skończył ze sobą. Bohater powieści Goethego miał jeszcze jedną historię, która przysporzyła mu cierpienia. Podczas swojej ucieczki, gdy pracował w konsulacie, pojawił się na imprezie organizowanej przez hrabiego C. I zrobiła się straszna afera. Nie żeby Werter coś odwalił po pijaku, po prostu wielkim państwu nie spodobało się, że zwykły mieszczanin przyszedł na elitarną bibę arystokracji. Nie tylko wyproszono Wertera z imprezy, ale też potem całe miasto huczało od plotek. O tym, że przedstawiciele arystokracji defekują wyżej niż ich koniec układu pokarmowego, przekonał się także Wokulski. Niby każdy go szanował, choć może bardziej szanował jego kasę. Niby utrzymywał dobre kontakty z elitą, ale jednak wszyscy krzywo się na niego patrzyli, gdy pojawiał się na arystokratycznych imprezkach. Wokulski, podobnie jak Werter, był przekonany, że kompletnie bez sensu jest dzielenie ludzi tylko ze względu na urodzenie, bo najważniejsze jest to, co ma się w głowie, a nie w jakiej rodzinie przyszło się na świat. No a trzeba przyznać, że Łęcka w głowie miała tylko jedno – zostać księżniczką i wyjść za dobrze urodzonego księcia z bajki. Dlatego też, gdy Wokulski zaczął się do niej nieśmiało przystawiać, to niemal od razu go sfriendzonowała. Postanowiła, że Wokulski zostanie jej takim przyjacielem od serduszka, który spełnia wszystkie jej zachcianki, a ona w tym samym czasie będzie kręcić z innymi typami. Wokulski cierpiał, że wszystkie jego starania szły na marne, bo Łęcka nie chciała go tknąć nawet kijem. A co gorsza, cierpiał nawet po powrocie z Paryża, gdy w końcu przekonał do siebie Izabelę I dopiero wtedy zaczął dostrzegać, że jest ona pustą i głupiutką lalą. Ale chyba najbardziej bolesny cios otrzymał Wokulski w pociągu jadącym do Krakowa. Nie dość, że Łęcka ze Starskim bezczelnie śmiali się z niego po angielsku, to jeszcze wspominali, że podczas ich wspólnych harców zgubił się kawałek metalu lżejszego od wody. Zrozpaczony Wokulski wysiadł nagle na stacji w Skierniewicach i próbował rzucić się pod pociąg. Zresztą całe życie Wokulskiego nie było usłane różami. Za dzieciaka wyśmiewano go, że ma wybujałe ambicje naukowe. Po powrocie z zesłania tylko Rzecki na niego czekał. Ożenił się z Minclową, której nie kochał. Cokolwiek by nie zrobił, to cała Warszawa huczała od plotek. A na końcu bez opamiętania zakochał się w dziewczynie z wyższych sfer. W dziewczynie z wyższych sfer zakochał się też Jacek Soplica. Chłopak był bardzo częstym gościem na dworze Stolnika i podczas tych licznych wizyt wpadła mu w oko Ewa Horeszkówna. Problem w tym, że Horeszkowie byli ultra bogaci, czego nie można było powiedzieć o rodzinie Sopliców. Jacek wierzył jednak, że ze względu na zażyłość stosunków i wspólne interesy Stolnik może zgodzi się na propozycję orzenku z jego córką. Młody Soplica już prawie poprosił o rękę Ewy Horeszkówny, ale ostatecznie nigdy tego nie zrobił, bo Stolnik wyjechał mu z tekstem, że wydaje swoją córkę za kasztelana. Od tego momentu Jacek kompletnie się załamał. Z rozpaczy zaczął przepijać swój majątek. Wszczynał coraz grubsze burdy i przez to stracił swoją popularność. Ożenił się z pierwszą lepszą ubogą dziewczyną, która zmarła przy porodzie Tadeusza. To wielkie cierpienie spowodowane niespełnioną miłością do Ewy sprawiło, że gdy Moskale zaatakowali zamek Horeszków, Soplica dał się ponieść emocjom i zastrzelił swojego niedoszłego teścia. Po całym zajściu Jacka uznano za zdrajcę i przyjaciela Moskali, dlatego postanowił wyjechać z Soplicowa. Ale ta jedna bezmyślnie wystrzelona kula sprawiła, że rody Horeszków i Sopliców były ze sobą zwaśnione. Zatargi pomiędzy dwoma rodami były przyczyną cierpienia Romea i Julii. Młodzi spotkali się na balu maskowym i od razu się w sobie zabujali. Ich miłość była tak wielka, że niedługo potem potajemnie wzięli ślub, a potem żyli długo i szczęśliwie. No tylko że nie, bo rodziny Montekich i Kapuletów się nienawidziły. A Romek też nie poprawił sytuacji, gdy w akcie zemsty zabił Tybalta, czyli krewnego Julki. Romeo został wygnany z Werony, a rodzice Julii oświadczyli, że znaleźli jej już kandydata na męża i nic do gadania nie ma. Na szczęście sprzymierzeńcem młodych był ojciec Laurenty, który miał dopilnować, by misterny plan z fejkową śmiercią Julii się nie posypał. No i tak dopilnował, że wszystko się posypało. Romeo nie wiedział, że Julka udaje i dlatego z rozpaczy wypił truciznę i wyzionął ducha. A kiedy dziewczyna się ocknęła i zobaczyła martwe ciało Romea, przebiła się sztyletem, nie mogąc pogodzić się ze śmiercią ukochanego. Ze śmiercią ukochanego nie potrafiła pogodzić się także złotowłosa Izolda, która nie zdążyła pożegnać się z Tristanem.
Przy czym warto zaznaczyć, że praktycznie od samego początku ich znajomość naznaczona była nieustannym cierpieniem. Król Marek miał serdecznie dość, że jego doradcy ciągle wypytują go, kiedy w końcu znajdzie sobie dziewczynę. Więc na odczepnego rzucił, że jego żoną zostanie kobieta, której złoty włos przyniosła w dziobie gołębica. Misji odnalezienia właścicielki włosa podjął się Tristan i dziwnym zrządzeniem losu udało mu się ustalić, że żoną króla Marka powinna zostać Izolda. Zanim jednak statek w ogóle dopłynął do Kornwalii, to okazało się, że w żartach o teściowych jest sporo prawdy. Matka Izoldy przygotowała magiczny napój, po wypiciu którego dziewczyna i król Marek mieli się w sobie bezgranicznie zakochać i żyć długo i szczęśliwie. Problem w tym, że służąca, której oddelegowano to zadanie, nie przyłożyła się do swojej roboty, bo zupełnym przypadkiem miksturę zażyli Tristan i Izolda. No i przypał, bo z jednej strony młodzi nie wyobrażali sobie życia bez siebie i bardzo cierpieli, gdy nie mogli konsumować swojej miłości, a z drugiej strony oboje zdradzali Bogu ducha winnego króla Marka, któremu przecież bardzo wiele zawdzięczali. Było im źle, gdy ze sobą byli, było im źle, gdy ze sobą nie byli. Jakakolwiek konfiguracja była dla nich źródłem cierpienia, a przez to nie mogli sobie znaleźć odpowiedniego miejsca na ziemi. Odpowiedniego miejsca na ziemi nie potrafił też znaleźć Kordian. Bohater dramatu Juliusza Słowackiego odczuwał tak zwany jaskółczy niepokój, czyli ogólny stan emocjonalnego i egzystencjalnego roztrzęsienia. Chłopak nie wiedział, co ze sobą zrobić. Laura, której był gotów oddać całego siebie, traktowała go bardzo olewczo. Nie miał ani pewności siebie, ani poczucia własnej wartości. Nie umiał zdefiniować swojej teraźniejszości, nie mówiąc już nawet o przyszłości. Co więcej, jego znajomy mający podobne rozterki i też nie mogący poradzić sobie z wyzwaniami życia, postanowił rzucić ręcznik na ring i przedwcześnie opuścić stadion. Po długich przemyśleniach Kordian uznał, że najbardziej rozsądnym rozwiązaniem byłoby pójść w ślady swojego kolegi i dlatego próbował jak najszybciej zameldować się u świętego Piotra. Jak się jednak okazało, Kordiana udało się odratować i dopiero po jakimś czasie chłopak przekonał się, że życie faktycznie jest jak pudełko czekoladek, tylko takich przeterminowanych i to o kilka dobrych lat, że nigdy nie wiesz, na jakie kolejne rozczarowanie trafisz. Kordian szybko więc przekonał się, że światem rządzą pieniądze i można za nie kupić nawet miłość, że literatura nijak ma się do rzeczywistości, a Polaków to nawet papież ma głęboko w poważaniu. Najbardziej był jednak rozczarowany sam sobą, gdy okazało się, że był zbyt słaby i bojaźliwy, by w pojedynkę pokonać cara. A na dodatek zemdlał tuż przed drzwiami do sypialni rosyjskiego władcy, zaś towarzyszące mu w drodze strach i imaginacja były odzwierciedleniem jego niezbyt bohaterskiej duszy. Projekcją duszy była także dziewica, która przyszła do Henryka z nieboskiej komedii. Młody hrabia był przekonany, że nie ma w życiu nic lepszego niż stanięcie na ślubnym kobiercu z ukochaną.
Był tego pewny do tego stopnia, że w przypływie emocji powiedział: niech będę przeklęty, jeśli kiedykolwiek znudzi mi się to małżeńskie życie. No i jak się można było spodziewać, Henrykowi bardzo szybko znudziło się małżeńskie życie. Do tego stopnia, że zaczął olewać swoją żonę, a coraz częściej wspominać czasy, kiedy był wolny jak ptak i mógł realizować się jako poeta. Dziwnym trafem, akurat wtedy, gdy miał największe rozterki, odwiedziła go dziewica, piękna jak wszystkie influencerki z Instagrama, i zaproponowała wspólną ucieczkę. Hrabia, nie zastanawiając się zbyt długo, poszedł na ten układ i opuścił rodzinę, choć jego żona Maria ostrzegała, że piękność dziewicy to wyłącznie zasługa filtrów z Insta, a nie prawdziwego piękna. I to okazało się prawdą, ale dopiero wówczas, gdy zjawa zachęciła Henryka, by ten rzucił się w przepaść. Chociaż hrabia postanowił powrócić do rodziny i spróbować to wszystko naprawić, to jednak okazało się, że sprawa jest już przegrana. Podczas chrztu Maria rzuciła na Orcia przekleństwo, by w przyszłości stał się poetą, sama zaś postradała zmysły, przez co trafiła do psychiatryka, a niedługo później umarła. Tym samym Henryk sprowadził cierpienie na całą swoją rodzinę. Chęć pójścia za własnymi marzeniami i sprawdzenia, czy faktycznie jest lepszym poetą od innych, okazała się początkiem jego nieszczęścia. Próba sprawdzenia, czy jest się lepszym od innych, było też powodem cierpienia Rodiona Raskolnikowa. Główny bohater Zbrodni i kary wykminił, że ludzi można podzielić na dwie grupy. Pierwszą grupę stanowili zwykli ludzie, którzy muszą tylko pić, jeść i spać, jak Tamagotchi, no ewentualnie się rozmnażać. Czyli de facto do tej grupy należałoby wrzucić praktycznie dziewięćdziesiąt dziewięć procent społeczeństwa. Natomiast do elitarnej grupy należą ci, którzy w jakiś sposób przysłużyli się światu, czyli wielcy odkrywcy, naukowcy, zdobywcy i władcy. Ludzie ci powinni mieć nie tylko lepsze warunki, ale też i większe prawa, na przykład prawo do decydowania o życiu innych ludzi. Jako że Rodia najbardziej na świecie bał się przeciętności, postanowił sprawdzić, czy należy mu się miejsce w elicie. Dlatego też zaplanował zabójstwo znajomej lichwiarki, ale też musiał pozbyć się jej przyrodniej siostry. I choć wszystko poszło mniej więcej zgodnie z jego planem, to jednak moment wbicia siekiery w czaszkę staruszki był początkiem jego cierpienia. Po zabójstwach Raskolnikow był przewrażliwiony jak surykatki. Najpierw leżał prawie nieprzytomny i bredził. Ale jak tylko ktoś przychodził z nowymi wiadomościami o śledztwie w sprawie lichwiarki, albo po prostu krzywo się na niego spojrzał, od razu z przerażeniem na twarzy myślał: no to już pograne, no to już na pewno wiedzą, że to ja zabiłem, no game over. Z jednej strony źródłem cierpienia Raskolnikowa było ciągłe oczekiwanie na odkrycie jego zbrodni, ale z drugiej strony cierpiał, bo był rozczarowany sam sobą. Podświadomie wierzył, że należy do grupy elitarnej, a akcja z siekierą miała to tylko potwierdzić.
Okazało się jednak, że daleko mu do osób, które mogą swobodnie i bez konsekwencji decydować o życiu innych. Chociaż z drugiej strony konsekwencje takiego traktowania ludzi będą odczuwalne dopiero po śmierci, co dobrze widać w drugiej części Dziadów. Po magicznych sztuczkach guślarza do kaplicy przybyło widmo. Był to duch zmarłego kilka lat wcześniej pana ziemskiego, który znęcał się nad swoimi poddanymi. Karą za dosłownie nieludzkie traktowanie podwładnych było zawieszenie pomiędzy światem żywych i umarłych, bez perspektyw na dostanie się ani do nieba, ani nawet do piekła. Choć teoretycznie widmo mogłoby skrócić swoje cierpienie, jedząc lub pijąc cokolwiek, to jednak nie pozwala mu na to krążąca wokół niego chmara nocnych ptaków, czyli dusz osób skrzywdzonych przez złego pana. Zgodnie z Bożym rozkazem, kto w swoim życiu nigdy nie był człowiekiem, czyli nie miał ludzkich odruchów w stosunku do bliźnich, temu żadne ludzkie działanie nie będzie w stanie pomóc. A skoro już jesteśmy przy istocie bycia człowiekiem, to podczas Nocy Dziadów guślarz przywołał też duszę dwojga dzieciaczków. Jak się okazało, Józio i Rózia mieli się po drugiej stronie całkiem w porządku, ale do nieba dostać się nie mogli. Czemu? Zgodnie z Bożym rozkazem do krainy wiecznej szczęśliwości nie mogą dostać się osoby, które w swoim życiu nigdy nie skosztowały cierpienia. A skoro ich matka Karyna niczego od swoich dzieci nie wymagała i tym samym za ziemskiego życia nie zaznały nigdy cierpienia, to do raju pójść nie mogą. No chyba że spróbują gorczycy, wtedy bramy nieba magicznie się otworzą. Cierpienie spowodowane gorczycą to jednak nic w porównaniu z tym, co przeżył Hiob. Typiarz miał naprawdę klawe życie. Był bogaty, nic mu nie dolegało, dorobił się siedmiu synów i trzech córek. Zawsze postępował zgodnie z boskimi przykazaniami, a nawet więcej, składał całopalenia na wypadek, gdyby jego bliscy popełnili jakiś grzech. Życie Hioba toczyło się błogo i beztrosko, ale do czasu. Szatan przyszedł raz do Boga i powiedział mu: słuchaj, założę się, że jak zabierzesz Hiobowi wszystko, co ma i spuścisz na niego cierpienie, to na pewno będzie na ciebie narzekał. A Bóg na to: dobra, zakład stoi. I tym samym pozwolił szatanowi na działanie. W jednej chwili Hiob stracił nie tylko cały majątek, ale i wszystkie swoje dzieci, a na dodatek nabawił się trądu, który w tamtym czasie oznaczał całkowite wykluczenie ze społeczności. I pomimo tak wielkiego nieszczęścia i niewątpliwie gigantycznego cierpienia, Hiob nie zaparł się Boga i wszystko cierpliwie znosił, co później zostało mu wynagrodzone. Nagrodę za znoszenie cierpienia mieli też otrzymać pierwsi chrześcijanie z Quo Vadis. Żeby jakoś udobruchać opinię publiczną, trzeba było zwalić na kogoś winę za podpalenie Rzymu.
I wtedy pojawił się Chilon Chilonides, który poskarżył się, jacy to chrześcijanie są niegrzeczni, brzydcy i w ogóle nie ma się co z nimi bawić. Szybko więc postanowiono zabawić się chrześcijanami, na przykład wypuszczając na nich dzikie zwierzęta, paląc ich na stosie czy przybijając do krzyża. Zresztą motyw cierpienia samego Chrystusa jest bardzo popularny nie tylko w literaturze, ale też w innych dziedzinach kultury. Jezus poprzez swoje cierpienie i mękę na krzyżu poświęcił sam siebie dla zbawienia wszystkich ludzi. Jednak o poświęceniu siebie z miłości do wszystkich ludzi można było usłyszeć jeszcze parę wieków przed Chrystusem. Symbolem tego typu cierpienia był nie kto inny jak Prometeusz, który według greckiej mitologii stworzył ludzi, podarował im ogień i poinstruował, jak należy poskramiać naturę. A potem wymyślił podstęp, dzięki któremu ludzkość płaciła mniejszy haracz Zeusowi. Niestety po tej akcji najważniejszy z bogów wkurzył się, przykuł Prometeusza do skały i wynajął sępa, aby ten codziennie wyjadał mu wątrobę. Niczym mityczny Prometeusz chciał zachować się Konrad z trzeciej części Dziadów, tyle że nie zamierzał on cierpieć za całą ludzkość, a jedynie za cały polski naród. Powiedzieć, że jedną z wiodących cech Konrada była megalomania, to jakby nic nie powiedzieć. Nie dość, że koleś postawił siebie na równi z Bogiem, no bo przecież on jako poeta też tworzy światy. Nie dość, że zażądał przekazania mu władzy nad narodem. Nie dość, że jak Bóg mu nie odpowiedział, to się obraził i zaczął Stwórcę wyzywać. To na dodatek Konrad uważał, że jest najpełniejszym i najpiękniejszym ucieleśnieniem narodu i nikt tak jak on nie jest w stanie wziąć na siebie cierpienia wszystkich Polaków, a potem jako przywódca wprowadzić ich w poczet wolnych narodów. I choć nie można odmówić Konradowi wielkiej wrażliwości i być może odczuwania wielkiego cierpienia spowodowanego uciemiężeniem ojczyzny, to jednak trzeba przyznać, że był w tym wszystkim bardzo egoistyczny. Cierpienia doświadczało też wielu innych Polaków uwzględnionych w trzeciej części Dziadów. Wystarczy wspomnieć Cichowskiego, który zniknął na kilka lat, a po powrocie do domu wciąż miał w pamięci tortury, czy Wasilewskiego, który został tak skatowany, że jego ciało przypominało zmasakrowane ciało Chrystusa po zdjęciu z krzyża. Mam nadzieję, że dzięki temu filmowi będziecie już mniej więcej kojarzyć, do jakich tekstów powinniście sięgnąć, by znaleźć w nich motyw cierpienia. Oczywiście nie jest to pełna lista, dlatego jeśli brakuje wam jakiegoś utworu, napiszcie o nim w komentarzu. Dzięki temu wszyscy się czegoś nauczymy. Nie zapomnijcie też dać łapki w górę i zasubskrybować ten kanał, bo kolejne filmy o motywach literackich już niebawem.